Po prostu wyzywałeś ją do momentu, aż jej menadżer, czyli kolega Nitra, cię nie poprosił, żebyś przestał i teraz z Fagatą można nagrywać i to nic złego. Po pierwsze, nigdy w życiu niczego z Fagatą nie nagrałem i nie mogę powiedzieć w 100%, że nie nagram, ale raczej bym nie nagrał. Po drugie, nikt mnie nie prosił, żeby kogoś nie wyzywać, a po trzecie, moje stanowisko odnośnie Fagaty cały czas jest takie samo. Tylko widzisz, jest zasadnicza kurwa różnica w momencie, w którym dla przykładu ja przyjechałem sobie na High Room, na High League i w tym samym hotelu, co ja, Fagata sobie spała. Czy mi to przeszkadza, że ona śpi w tym hotelu? No nie. Czy mi przeszkadza, że ona żyje? No kurwa, no nie. Jedyne, co mi przeszkadza, to jak się zachowuje. Przeszkadza mi to jak najbardziej. Więc nie jest to dla mnie na przykład osoba, z którą chciałbym wchodzić w jakiekolwiek relacje. Nie jest to dziewczyna, która chciałbym, żeby była moją miłością życia, ani była moją koleżanką, bo po prostu nie ufam takim ludziom. No nie mam tego kredytu zaufania w stosunku do tej osoby. Natomiast jeżeli ja przykładowo siedzę sobie w pokoju u siebie i mówię Sergiuszowi, siema Sergiusz, słuchaj, jestem w pokoju tym i tym, wpadaj. I on, tak jak na fejmie było, przysłał Fagatę, ona puka i mówi, no siema, i ja na nią patrzę, mówię, co? I Sergiusz cię przysłał? Nie. Mówię, no nie kłam, no, wiem, że pewnie tu jesteście, chodźcie. I on za chwilę wychodzi zza rogu i hehe, siema, no to co mam powiedzieć? Nie, kurwa, Fagata nie wejdzie do mojego pokoju. No nie, no jak przyszła z moimi kolegami, w jakimś stopniu tam się, nie wiem, przecierają, to niech se to robią, mam to w piździe. Ja nie będę ludziom wokół mnie, kurwa, dobierał towarzystwa. Natomiast to nie znaczy, że ja jakiekolwiek relacje z tymi ludźmi mam. Nie mam, bo nie chcę i tyle. To się kłóci z moim światopoglądem, ale niekoniecznie musi się to kłócić z światopoglądem ludzi, których ja znam. Tak, ja tak to postrzegam.
O kurwa!
Rowerowa Magducha przesyła 9 zł i 70 groszy. Skromna dyszka na leki. Szybkiego powrotu do zdrowia, Rafciu.
Dziękuję bardzo. Dzięki, dzięki. Potem w ramach nawet ścisłości ja nawet z Fagatą nie rozmawiałem. Natomiast gdyby się do mnie odezwała, nie miałbym problemu zamienić z nią parę zdań, no bo dlaczego nie? Ale ja nie szukam nigdy interakcji, bo nie, po prostu pewne rzeczy mi się nie podobają i chuj. I nie muszą mi się podobać, no.
O kurwa!
Sylwia.Stupider przesyła 4 zł i 85 groszy.
Tylko jest jedna rzecz, która mnie wkurwia strasznie.
X Rafał, zawsze to szansa ewentualnego rozwoju, nowe doświadczenie, a kto to wie, jak to się rozwinie. Kto nie ryzykuje, ten nie ma.
A to nie jest ryzyko. No, zobaczymy. Bo mówię, zastanowię się do jutra, dziękuję. Jest jedna rzecz, która mnie wkurwia. Że jeżeli... Ja zauważyłem taką jedną zależność, że jeżeli Sergiusz coś robi, to ja jestem pod Sergiusza podpinany.
I kurwa nie rozumiem dlaczego. Jesteśmy dwojgiem kurwa innych osób. Mamy inne podejście w wielu kwestiach. No nie wiem, no jeżeli coś Sergiusz robi, to nie znaczy, że ja to kurwa robię. Czy serio nie rozumiem? Oczywiście, że nie rozumiem. Bo powiem wam tak. Ja sam Sergiusza na przykład zapytałem, w sumie to dlaczego i po co Fagatę na filmy wrzuca? To powiedział, bo a czemu nie? No i mówię, no spoko, no okej, no twój kanał, rób co chcesz. I mi to nie przeszkadza, że on to robi. Niech sobie każdy robi kurwa co chce. Ale wkurwia mnie to, że potem ktoś potrafi zarzucić, że robię to ja. Nie, ja bym tego nie chciał na przykład robić. Dziwisz się, jesteście jak syjamscy bracia, zawsze razem, zawsze blisko. Nie zgodzę się z tym totalnie. Nie zgodzę się z tym. Znaczy ja Sergiusza bardzo lubię, no traktuję go jak przyjaciela i jakby ta relacja dla mnie jest istotna, no jakby w wielu kwestiach mi pomaga, ja też staram się pomagać jemu, no gdzieś tam znajdujemy ten wspólny język w wielu tematach, nie we wszystkich, ale w wielu.
Damian Skoniecki przesyła 2 zł i 91 groszy. Idąc retoryką niektórych widzów, powinieneś odłączyć internet, bo Fagata tam jest, olej to.
Znaczy wiesz co, to nie jest tak, ja bardziej po prostu próbuję zrozumieć tok rozumowania, wiesz, to ciekawość. No ale do czego zmierzałem? Kurwa, wybiłem się z rytmu. Ale odnośnie takiej twórczości mojej i Sergiusza w internecie, kurwa, czy ja wiem? W sensie na live'ach często razem siedzimy, ale jeśli chodzi o jakieś o filmy czy coś, to w sumie Sergiusz 90